Cześć, nazywam się Kamil Góra, a to podcast Fizjokultura, w którym po prostu opowiadam o fizjoterapii. Jestem fizjoterapeutą, terapeutą manualnym i trenerem medycznym. Pomagam ludziom pozbyć się bólu i wrócić do życia do sprawnego życia. Tym razem przychodzę z opowieścią z życia wziętą i kilkoma refleksjami związanymi z, z przypadkiem, który ostatnio widziałem. I oczywiście nie zabraknie w całym odcinku tematu kręgosłupa lędźwiowego, bólu, ćwiczeń. No i takiego prawie cudownego powrotu do sprawności po raptem jednym treningu. No dobra, to ostatnie to nie, nie do końca, prawda? Ale efekt terapii był naprawdę spektakularny i liczę na bardzo dużą poprawę, ale no to na razie tyle. Zobaczymy no, niedługo, jaki jest progres w tym przypadku. A więc ostatnio trafiła do mnie pani, powiedzmy w wieku około emerytalnym, którą bardzo bolało biodro, Bolało od czerwca i właściwie miała bardzo dużą trudność w poruszaniu się. Widać było, że wstanie z krzesła, start, rozpoczęcie ruchu były dosyć trudne. Sam chód też. Raczej obolały obiekt Trendelenburga dodatni. W badaniu duża tkliwość, ograniczenie ruchomości rotacji, ból w skięciu, test Faber, ogólnie test dla biodra, w większości dodatnie i duży ból po prostu stawu biodrowego. Ale to tak naprawdę sam staw biodrowy, powiedzmy, nie jest to aż takie trudne zobaczyć. Że boli staw biodrowy i spadać staw biodrowy. Z drugiej strony, to co pani mi zasugerowała i powiedziała, takie swoje przemyślenie z, z dłuższego już czasu, bo przyniosła też rezonans magnetyczny odcinka lędźwiowego. No i właśnie wspomniała, że przez bardzo długi czas czuła coś w okolicy tego biodra. To nie był tak duży, tak intensywny ból jak w tej chwili, ale czuła tą okolicę. Ale do tej pory zawsze uważała, że to jest ból od pleców. I to po prostu kręgosłup powoduje ból schodzący właśnie w okolice biodra. No i trochę się nad tym zacząłem zastanawiać. Już od jakiegoś czasu w sumie nad tym myślę, że no właśnie, często jest tak, że w pewien sposób zwalamy winę na kręgosłup. Czyli trochę jest tak, że nie jesteśmy w stanie znaleźć dokładnie źródła dolegliwości. No i czy to lekarz, czy to fizjoterapeuta, czy jakikolwiek inny specjalista. Właśnie nie widząc żadnych konkretnych objawów, tak? W biodrze żadnych konkretnych objawów w kolanie, mówi po prostu, a to najpewniej jest od kręgosłupa, bo ten kręgosłup oczywiście może dawać bardzo różne, bardzo specyficzne, bardzo dziwne objawy schodzące do kończyn dolnych. Nie musi to być rwa kulszowa, mogą to być przeróżne rzeczy, objawy, zaburzenia, czucia i tak dalej, schodzące właśnie do kończyny dolnej. Ból z kręgosłupa lędźwiowego właściwie też może schodzić dosyć nisko, bo ból z pochodzenia dyskowego, tak go nazwijmy, może dochodzić nawet do górnej części uda, no ale powiedzmy to pośladka, powiedzmy, no poniżej kolana nie może, o może tak, zdarza się, że czasami właśnie udo też też boli, a to jest ból pochodzenia dyskowego. Więc jeżeli chodzi o takie rozłożenie dolegliwości bólowych szczególnie właśnie w przypadku bólu no jak najbardziej ból biodra bardzo często może być od kręgosłupa. No tylko żeby upewnić się, że to jest od kręgosłupa, warto sprawdzić czy nie boli biodro. Dlatego bardzo często, jeżeli przychodzi do mnie nowy pacjent, osoba, którą widzę pierwszy raz, staram się przebadać trochę szerzej i zwrócić uwagę na kilka elementów, kilka stawów okolicznych. Czyli, jeżeli boli kolano, warto zawsze przebadać też biodro. Można też stopę, ale biodro jest też kluczowe. Zawsze też zastanawiamy się nad tym, no skąd ten ból może pochodzić, i zawsze szukam. Ruchów prowokacyjnych, testów prowokacyjnych, takich, które po prostu mm, powodują ból. I wtedy jestem mniej więcej w stanie określić, czy to jest struktura bardziej bierna, bardziej stawowa, czy to jest bardziej mięsień, ścięgny i tak dalej. Więc mamy pewne grupy testów, które umożliwiają nam ogólnie oczywiście nie są to testy tak bardzo specyficzne, jakbyśmy sobie tego życzyli, ale są całkiem niezłe i są w stanie nam przybliżyć. Mm, Mniej więcej, bo nigdy nie mamy stuprocentowej pewności, co jest problemem. Więc tu, w przypadku tego biodra, no właśnie, przez długi, długi czas tak naprawdę mogliśmy już zająć się wcześniej biodrem, no ale pani była w cudzysłowie, no mylnie przekonana, że to było od kręgosłupa. I właściwie, no właśnie. Trochę czuję się bezsilny, bo, bo często jest tak, że no właśnie przeoczamy pewne rzeczy i zawsze jest mi szkoda, że ktoś może po drodze przeoczył albo właśnie zwalił winę na kręgosłup, bo w tym kręgosłupie, w rezonansie magnetycznym tego kręgosłupa było mm. dużo mm, różnego typu zmian. Tak? I wiemy o tym, że oczywiście zmiany w kręgosłupie pojawiają się z wiekiem. Im jesteśmy starsi, tym jest ich więcej. Pewnego typu zmiany są bardziej powiązane z różnego typu dolegliwościami, ale ogólnie sama, sam fakt liczby różnego typu zmian w kręgosłupie jeszcze nie przesądza o tym, że ból, który odczuwamy w biodrze, w nodze, pochodzi od kręgosłupa. Dlatego tak bardzo nie lubię tego, tego diagnozowania, że to jest od kręgosłupa. Widać że to też często pacjenci, którzy przychodzą z jakimś bólem. Właśnie mówią, że nie wiem, boli bark, o to pewnie od szyi, boli właśnie kark albo gdzieś coś między łopatkami, o to pewnie od kręgosłupa. Bardzo Jest to bardzo częste hasło, że właśnie coś boli od kręgosłupa. Wydaje mi się, że jest to jednak trochę pójście na skróty. Z drugiej strony, nawet jeżeli boli od kręgosłupa, to my jako fizjoterapeuci nadal mamy bardzo dużo narzędzi, czy to terapii manualnej, czy to ćwiczeń właśnie, żeby wzmocnić, albo żeby rozruszać, żeby ustabilizować, wzmocnić i jednocześnie kont poprawić kontrolę motoryczną, nieważne jak to nazwiemy, właśnie ten kręgosłup. Więc mamy cały ogrom narzędzi, które pozwalają nam na pracę z kręgosłupem, ale tak pierwotnie pracę z bólem. Bo teraz tak naprawdę w wielu przypadkach zastanawiam się też, czy ta diagnoza i określenie, co dokładnie boli, czy zawsze będzie zmieniała aż tak bardzo mocno moje podejście? Oczywiście wiadomo, że jeżeli mówimy o biodrze, a kręgosłupie, no to różnica jest znaczna, ale tak naprawdę głównie skupiam się na tym, co boli, jaki ruch jest bolesny, jaki bo ruch jest ograniczony i jaki ruch przeszkadza na co dzień, co chcemy zrobić, co chcemy wzmocnić, więc. Pewna taka podstawowa diagnostyka, tak bym ją nazwał, czyli co boli, gdzie boli i kiedy boli, wydaje mi się często naprawdę wystarczająca, żeby rozpocząć już jakąś sensowną pracę. Oczywiście, w międzyczasie warto dodiagnozować, upewnić się, wykonać jakieś badania obrazowe, jeżeli faktycznie są potrzebne, co nie jest aż tak częste, tak naprawdę. I wtedy. Pogłębiać, trochę modyfikować ćwiczenia i terapię i tak dalej, ale tak naprawdę modyfikacja naszej terapii odbywa się no, w trakcie terapii, poprzez to, co mówi nam pacjent, czy jest lepiej, czy jest gorzej. No i tych kilka dni później, czy czuje poprawę, czy nie bardzo. I tak naprawdę bazujemy właściwie na tym. Bo tak naprawdę no, po pierwsze, nie jesteśmy w stanie zweryfikować tak super obiektywnie, co boli, gdzie boli i jak boli. Bo musimy bazować na subiektywnym odczuciu bólu naszego pacjenta, no i właśnie sprawdzać też, jak boli w ciągu dnia, tygodnia itd. Warto też pamiętać o tym, że nie zawsze ból, szczególnie w przypadkach bólu przewlekłego, nie zawsze ból jest tym najlepszym miernikiem na postępu. Czasami warto zwrócić też uwagę na to, jak często ból występuje, jak Szybko ból występuje przy jakiejś aktywności. Czyli możemy mieć przykład taki, że ktoś wykonuje 10 tysięcy kroków, boli go, ale jeżeli wykona 7 czy 8 tysięcy, to go nie boli, a po dwóch tygodniach naszej terapii wykonuje 10 000, 9 tysięcy, żeby nie było dokładnie tak samo, 9 tysięcy kroków i nie czuje bólu, a przy 11 dopiero zaczyna czuć. Czyli widzimy tutaj progres. Oczywiście to są takie trochę lepsze liczby, czasami to jest trochę mniej istotne, ale my, jako fizjoterapeuci, jesteśmy właśnie po to, żeby wskazać często ludziom, co jest, co oznacza poprawę, żeby pokazać trochę stojąc z boku i z zewnątrz, że ok, widzisz, czyli jesteś w stanie trochę mocniej zgiąć to kolano, jesteś w stanie. Przejść po schodach, nie dostawiając nogi, jesteś w stanie trochę dalej podskoczyć, trochę wyżej podskoczyć, jesteś w stanie przebiec kawałek, przejść kawałek na palcach itd. itd. Więc my jesteśmy w stanie, właśnie patrząc z zewnątrz, pokazywać, odkrywać przed naszymi pacjentami naszymi tą ścieżkę, tą drogę, którą podążają. Bo czasami jest tak, że oni jej nie widzą z racji tego, że ból trwa już długo, że wpływa mocno na ich codzienne funkcjonowanie, dlatego ciężko jest im zorientować się w tym wszystkim. Jest no tak dużo rzeczy na co dzień, które nas atakują, że czasami właśnie ciężko jest po prostu zrozumieć, co się z nami dzieje. A my, z racji no, naszej wiedzy i też doświadczenia, jesteśmy w stanie po prostu tą ścieżkę wskazywać, i jesteśmy w stanie pokazywać, co można zrobić. I tu w przypadku tego bólu biodra. Tak naprawdę skupiłem się na modyfikacji objawów. I tak naprawdę większość rzeczy, które robimy, właściwie na tym polega. Skupiamy się na tym, żeby znaleźć ból, zidentyfikować ruch bolesny, zidentyfikować miejsce bolesne. No i w sumie robimy wszystko dookoła, czy to masujemy, czy to rozluźniamy powięziowo, czy stawowo itd., itd., żeby właśnie zmniejszyć dolegliwości. I tak samo z ruchem. Szukamy takich ruchów, które powodują mniejsze dolegliwości. Może czasami większe zgięcie kolana będzie działało, może troszeczkę przeniesienie środka ciężkości gdzie indziej będzie działało, może uniesienie nogi, może obniżenie nogi, i tak dalej. Więc jesteśmy w stanie znaleźć różne pozycje, które będą modyfikować właśnie ból. Oprócz tego, po prostu wykonałem najzwyklejszą w świecie trakcję. I ta trakcja była naprawdę bardzo, bardzo pozytywna, dzięki czemu mogliśmy później wykonać sobie trochę więcej ćwiczeń. Bo na początku, kiedy testowałem pewne ruchy i obciążenie, i ćwiczenia, no to okazywało się, że one były zbyt bolesne, zbyt trudne do wykonania. Ale później, kiedy wykonałem trakcję przez kilka minut dosłownie, to mogliśmy wrócić do tych ćwiczeń, które przed chwilą jeszcze były trudne do wykonania. I właściwie tak powinna moim zdaniem wyglądać terapia manualna, i tak tu jest jej miejsce, czyli powinna umożliwić nam wykonanie jakiegoś ruchu, zwiększyć zakres, zmniejszyć ból, poprawić dany ruch. Jak nazwiemy to, też nie ma większego znaczenia, czy zmobilizujemy staw, czy uruchomimy układ nerwowy, ale tak naprawdę chodzi po prostu o to, żeby umożliwić wykonanie jakichś ćwiczeń, jakiegoś ruchu. Czyli jeżeli najpierw wykonaliśmy jakąś terapię, to później warto utrzymać ten ruch. I dlatego często zalecając pacjentom różne ćwiczenia po terapii manualnej, zalecam wykonywanie często, co godzinę albo nawet częściej, kilku, kilkunastu powtórzeń danego ruchu. Dzięki czemu ten zakres ruchomości, który odzyskaliśmy, to co uruchomiliśmy w danym stawie, w danym mięśniu, w danej okolicy, będzie lepiej zachowane. Więc. Warto wykorzystać ruch jako takie, no właśnie zapamiętywanie danego wzorca, jako takie po prostu przypominanie tego, co dzisiaj osiągnęliśmy i tyle. Więc w terapii manualnej dla mnie zawsze chodzi o to, żeby po prostu uruchomić coś, a później móc dzięki temu uruchomieniu właśnie od razu ćwiczyć. Więc staram się minimalizować czas spędzony na leżance. A maksymalizować czas ćwiczeń, bo to właśnie tu w ćwiczeniach dzieje się bardzo dużo pozytywnych rzeczy. Możemy oczywiście włączyć jakieś małe elementy terapii manualnej w trakcie ćwiczeń. To też jest całkiem fajne. Wykorzystuję często przerwy między ćwiczeniami, właśnie jako taką prostą formę mobilizacji stawowych, najczęściej po to, żeby jeszcze bardziej zwiększać zakres ruchu. Czasami też działam przeciwbólowo w trakcie, ale zawsze. Moim punktiem, punktem odniesienia są ćwiczenia. Zawsze do nich wracam i zawsze też, jeżeli bardziej skupiam się na danej sesji, na terapii manualnej, bo zdarzają się takie sytuacje, że mamy ostry stan, początek po, po operacji, na przykład. To wtedy terapia manualna jest takim no, bardziej postępowaniem z wyboru. I wtedy, jeżeli skupiam się na terapii manualnej, no to właśnie. W międzyczasie zawsze też wrzucam jakieś ćwiczenia. Nigdy nie zostawiam sobie ćwiczeń na koniec sesji. Zawsze staram się gdzieś w połowie, czy w trzech czwartych przynajmniej sesji właśnie w chwilę nie wiem, wstać z leżanki, czy wykonać jakiś ruch, jakieś ćwiczenie. Przy okazji sprawdzając, co się zadziało, czy udało nam się coś uruchomić. A z drugiej strony już wprowadzając ćwiczenia. Dzięki temu na koniec będziemy robić sobie przypomnienie ćwiczeń, a nie na koniec, w ostatnich minutach terapii będę na szybko teraz wymyślał, nagrywał, zapisywał i tak dalej. Staram się właśnie już wcześniej o tym mówić. Dzięki temu też te ćwiczenia no, łatwiej jest zapamiętać mojemu pacjentowi, łatwiej jest zrozumieć, że są potrzebne, no, no i łatwiej będzie też do nich wrócić później. Czy nawet jeżeli są zapisane, nawet jeżeli są nagrane telefonem, no to właśnie. Powtórzenie ich kilkukrotnie w danej sesji terapeutycznej pozwala na podniesienie ich rangi, czyli są ważniejsze niż, niż by się wydawało tak naprawdę. Dzięki bardzo za wysłuchanie dzisiejszego podcastu kilku moich przemyśleń na temat no właśnie, terapii i tego, jak powinniśmy czasami zwracać uwagę na terapię manualną albo na nasze badania. Pamiętaj, że znajdziesz mnie na social mediach jako Fizjokultura, czy to na Twitterze, w Instagramie, Facebooku, TikToku, YouTube. Wszędzie tam jestem dostępny. Dzięki bardzo za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Bądźcie aktywni i do usłyszenia, mam nadzieję, za tydzień. Cześć.